Cześć.
Cześć kochani.
Witajcie, ja mam na imię Teresa.
Ja mam na imię Weronika. Zapraszamy Was na nasz kanał YouTube Flow Yoga.
Zapraszamy Was do naszego świata, świata jogi, ale na tym kanale nie tylko chcemy się podzielić wiedzą na temat jogi, jak ćwiczyć, żeby ćwiczyć bezpiecznie i na poziomie ciała odnosić maksymalne korzyści, ale również będziemy poruszać inne, naszym zdaniem bardzo istotne tematy.
Zgromadziłyśmy już po 12 latach praktykowania i prowadzenia zajęć takie doświadczenie, które chciałybyśmy Wam zaprezentować w szerszym aspekcie, korzystając z różnych metod, ścieżek, propozycji i narzędzi tego, co teraz jest na rynku, stworzyłyśmy swój własny styl pracy z ciałem, pracy z umysłem, pracy z duszą i czym jest dla nas medytacja, więc tym wszystkim chciałybyśmy się z Wami podzielić.
Więc czego możecie się spodziewać, oglądając nasz kanał? Ćwiczeń wspólnych w stylu flow, czyli takiego swobodnego przepływu, również pracy z oddechem, jak również elementów medytacji i wizualizacji.
Będziemy mówić o naszych warsztatach, dużo ich organizujemy. Mamy dużo tematów dla kobiet w różnym wieku. Mamy materiały dla seniorów, ćwiczymy z seniorami już od lat. Pracujemy z dziećmi, więc zapraszamy też mamy z dziećmi i dzieci. Będziemy pokazywać, jak łatwo wejść w trudne asany, w trudne pozycje, czasami wydające się nie do wykonania. Będziemy odpowiadać na Wasze pytania, będziemy przygotowywać dla Was różne oferty zachęcające do challenge'ów w różnych aspektach. Więc witajcie raz jeszcze. Czekamy na Was, jesteśmy ciekawi Waszych opinii. Zapraszamy Was do wspólnego bycia z nami i do odkrywania tego, co w nas najlepsze.
Co w nas najlepsze.